Zadanie piąte. Liczba dwa pierwiastki kwadratowe ze stu ośmiu odjąć pierwiastek kwadratowy z liczby dwieście czterdzieści trzy plus trzy pierwiastki kwadratowe z dwudziestu siedmiu jest równa. Musimy w pierwszej kolejności uprościć w ogóle tę liczbę, przy czym musimy zwrócić uwagę, że liczba sto osiem pod pierwiastkiem kwadratowym, jak również pierwiastek kwadratowy z liczby dwieście czterdzieści trzy i pierwiastek kwadratowy z dwudziestu siedmiu to są liczby niewymierne. Czyli nie ma takich liczb całkowitych, które podniesione do potęgi drugiej dadzą nam te wielkości, które stoją pod pierwiastkami. Natomiast możemy te pierwiastki wszystkie uprościć. Otóż każdą z tych liczb możemy zapisać w postaci iloczynu przynajmniej dwóch innych liczb całkowitych. Jeżeli pod pierwiastkiem stopnia dowolnego stoi iloczyn dwóch liczb, to znaczy, że możemy ten pierwiastek zapisać w postaci następującego iloczynu. Pierwiastek stopnia n z liczby a razy pierwiastek stopnia n z liczby b. I ten wzór teraz wykorzystamy do tego, aby właśnie uprościć każdy z tych pierwiastków. Zapiszmy zatem dwa i tutaj pod pierwiastkiem zamiast zapisać sto osiem, zapiszemy sobie trzydzieści sześć razy trzy. Odjąć i zamiast zapisać pierwiastek kwadratowy z dwustu czterdziestu trzech, to zapiszemy osiemdziesiąt jeden razy trzy. Dodać trzy razy, no i dwadzieścia siedem to jest dokładnie to samo co dziewięć razy trzy. I korzystając z tego czerwonego wzoru, po znaku równości możemy zapisać, że całe to wyrażenie, które znajduje się w tym miejscu, jest równe dwa razy pierwiastek kwadratowy z trzydziestu sześciu razy pierwiastek kwadratowy z trzech. Odjąć pierwiastek kwadratowy z osiemdziesięciu jeden razy pierwiastek kwadratowy z trzech. Dodać trzy razy pierwiastek kwadratowy z dziewięciu razy pierwiastek kwadratowy z trzech to się równa. We wszystkich tutaj trzech miejscach uzyskaliśmy pierwiastek kwadratowy z trzech. Pierwiastek kwadratowy z trzech to jest liczba niewymierna, czyli nie ma takiej liczby całkowitej, która podniesiona do potęgi drugiej da trzy. Więc te pierwiastki kwadratowe zostawiamy w takiej postaci, nic z nimi nie robimy, tym bardziej, że my w zadaniu tutaj nie jesteśmy proszeni o to, aby podać wartość liczby z treści zadania w przybliżeniu. Dlatego zostawiamy pierwiastek kwadratowy z trzech w takiej postaci. Natomiast z tych pozostałych pierwiastków spokojnie możemy wyłączyć liczby całkowite. Zapiszmy zatem dwa razy i pierwiastek kwadratowy z trzydziestu sześciu to jest po prostu sześć razy pierwiastek kwadratowy z trzech odjąć. Pierwiastek kwadratowy z osiemdziesięciu jeden jest równy dziewięć i tutaj wpisujemy razy pierwiastek kwadratowy z trzech, dodać trzy razy i pierwiastek kwadratowy z dziewięciu to jest trzy i zostawiamy pierwiastek kwadratowy z trzech, to się równa. No i teraz na tym etapie musimy oczywiście wykonać mnożenie. Tutaj mamy dwa razy sześć razy pierwiastek kwadratowy z trzech, więc w rezultacie uzyskujemy tutaj dwanaście pierwiastków kwadratowych z trzech.
Minus dziewięć razy pierwiastek kwadratowy z trzech, co będzie tutaj minus dziewięć pierwiastków kwadratowych z trzech, dodać. I tutaj mamy trzy razy trzy razy pierwiastek kwadratowy z trzech, czyli będą tutaj, będzie tutaj dziewięć pierwiastków kwadratowych. A, no właśnie, ja się tutaj pomyliłam, powiedziałam z trzech, napisałam z dwóch, więc zmieńmy to. Dodać dziewięć pierwiastków kwadratowych z trzech, to się równa. I zwróćmy uwagę na to, że te wyrażenia nam się redukują do zera, w wyniku czego uzyskujemy tutaj dwanaście pierwiastków kwadratowych z trzech. Czyli całe to wyrażenie, cała ta liczba jest równa właśnie dwanaście pierwiastków kwadratowych z trzech, czyli prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź D.